Zabawka na kierowniku.
Będzie można umyć.
Raczej miałem na dwóch kółkach, to byśmy jechali sobie na zmianę, nie?
Słyszałeś? Dlaczego masz tylko na jednym kółku, a nie na dwóch?
W czym problem?
No bo Marek mówi, że...
Na zmianę byśmy jechali.
Nie, musimy się zrzucić na taką większą przyczepkę.
No.
To będziemy mieli problem z głowy z własnymi bagażami.
A kto będzie ciągnął?
No.
Tak zwany losowanie. Co kilometr ktoś inny.
To co, jedziemy? Zjedli?
Jak będzie miał pecha, to będzie losował co kilometr, tak?
Mhm.
Ja jeszcze tyle.
Z wieczora się tego łapie jakiegoś delikwenta i na drugi dzień ciągnie.
Jedziemy. Wycieczka. Siadamy.
Jurek, w którą stronę jedziemy? Ja.
Tu jedziemy, tak?
Tak.